Cześć moi drodzy, witam się z Wami na kolejnym Zdrapmasie. Mamy nowy tydzień, także nową energię do drapania i prowadzenia kolejnych odcinków. Co na dzisiaj? Mega pensja, rubinowa, premia, moje siedem siedem, białe złoto, owocowa eksplozja, super wabank oraz czarny kot. Całość to tworzy miks o wartości trzydziestu sześciu złotych. Zapraszam Was, moi drodzy, do oglądania. No to myślę, że możemy zaczynać. I tak szukamy trzy razy takiej samej kwoty. dziesięć, jeden, trzynaście tysięcy. Tutaj mamy pięćdziesiąt, jeden oraz jeden. No to pięknie, zaczynamy wygraną zdrapką. Mamy złotówkę. Przed nami kolejna, czyli Super Wabank. dwadzieścia osiem. Naszą liczbą i szukamy. Mamy dwadzieścia. Tutaj jest dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem. Proszę bardzo. I druga zdrapka również będzie wygrana. Czy jeszcze jakaś liczba albo dolary się pojawią? Odkrywamy kolejne gry. Tutaj już nie ma. I gra piąta. Tutaj również nie ma. Pod grą drugą mamy dwa złote. No i super. Dobra, za-, zaczynamy teraz. A może weźmy sobie coś za pięć złotych. Niech to będzie białe złoto. O, niedawno była premiera, no wyszła dosyć średnio. Może dzisiejsza zdrapka się zrehabilituje. Mamy dwa, jeden, czternaście oraz dwadzieścia cztery. I mamy tak dwadzieścia trzy, no to zaczynamy obokiem, trzydzieści trzy, tu jest cztery, dwadzieścia siedem, trzy, tutaj też jest obok, dwadzieścia dwa, trzynaście, dwadzieścia cztery jest wygrana, mamy pięć złotych, dwanaście i trzydzieści jeden. Czy ta piątka zostanie, czy coś się pomnoży? No nie, piątka zostaje, ale mamy co? Trzecią pod rząd wygraną zdrapę. To może teraz moje siedem siedem. Czy również dołączy do grona tych szczęśliwców? Mamy słońce w bonusie i wygrywające liczby dwadzieścia jeden, dwa, osiemnaście oraz osiem. Jest dwadzieścia trzy, jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, cztery, dwadzieścia sześć, sześć, siedemnaście oraz dwadzieścia dwa. No to moje siedem siedem się dzisiaj coś obraziło. Mamy pasę przerwaną.
To może teraz owocową eksplozję. O. Pierwszym naszym owocem, jaki jest na zdrapce, to jest ananas. O, tutaj mamy taką grupkę czterech sztuk. Drapiemy dalej, mamy wiśnie. I, i ostatnim naszym owocem na zdrapce jest cytryna. Ale to widzę, że wygranej niestety nie da. Oznaczenia kontrolne S A. Dokładnie, więc zdrapa jest przegrana. Co nam zostało? No już niedużo. Premia jeszcze. Tutaj szukamy oczywiście dwóch lub trzech takich samych symboli w jednej linii. I co mamy? Siódemkę, siódemkę, proszę bardzo. I siódemkę, o. I nawet mamy pomnożoną wygraną, bo trzy takie same symbole się trafiły. Rewelacja. Zaraz do tego wrócę. Mamy biedronkę, śliwkę podkowę, wiśnie, moneta, trefl. Tutaj mamy też różne symbole. Gra piąta. Tutaj też są różne. Gra szósta, worek, arbuz, wiśnie i gra siódma. Tutaj również wygranej nie ma. Także co się znajduje pod grą pierwszą? pięć złotych, które mnożymy razy dwa, mamy dyszkę. Dobra, teraz mamy rubinową do drapania. I tak, dwanaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa oraz siedem. I jest tak trzydzieści pięć, jedenaście, sześć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, no i rząd drugi trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, trzynaście oraz dwadzieścia pięć. W tej zdrapce niestety nic się nie udało wygrać i przed nami ostatnia mega pensja. trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści jeden i dwanaście. Mamy dziewięć, jedenaście, czterdzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, jeden, trzydzieści sześć, czterdzieści dziewięć, trzydzieści pięć, osiemnaście. Już w połowie jesteśmy, na razie bez efektu. dwa, dwadzieścia dwa, osiem, trzydzieści cztery, czterdzieści trzy, trzynaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem, szesnaście, dwadzieścia pięć i czterdzieści pięć. No to mega pensja jest niestety pechowa. Dobrze, to jest wszystko. Robimy sobie podsumowanie.
I tak, to są dzisiejsze wygrane zdrapki. Mamy dziesięć złotych w premii, pięć złotych w białym złocie to jest piętnaście. Tu mamy dwa, to jest siedemnaście i złotówka osiemnaście złotych. No, także dokładnie połowa się zwróciła. Jest w porządku. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was na jutrzejszą premierę zdrapki Podwójna Gra. A będzie to dosyć nietypowa premiera, ale o tym dowiecie się już jutro. Także do zobaczenia. Cześć!